Dzień dobry! Szukacie mebla, który łączy nowoczesny design, wygodę i funkcjonalność? To dobrze trafiliście. Dziś pokażę Wam kolekcję Carmen od Befame, sofę i narożniki, które można dopasować do każdego wnętrza. Opowiemy o różnych konfiguracjach, funkcjach oraz możliwościach personalizacji. Zapraszam! Największą zaletą kolekcji Carmen jest możliwość wyboru konfiguracji. Możemy zdecydować się na klasyczną sofę, ale także na narożnik dostępny w kilku różnych układach. Dzięki temu możemy go idealnie dopasować do wnętrza. Większość modeli z kolekcji Carmen ma funkcję spania, więc w kilka sekund zamienisz sofę w wygodne łóżko. Dodatkowo pod siedziskiem znajduje się pojemnik na pościel, co jest super praktyczne, szczególnie w mniejszych mieszkaniach. Unikalną cechą Carmen jest możliwość regulacji boków. Można je pochylać, dostosować kąt do własnych potrzeb, czy do oglądania filmu, czy wygodnego leżenia albo drzemki. Co jeszcze wyróżnia Carmen? Możesz spersonalizować wygląd mebla. Do wyboru mamy różne kolory metalowych nóg, co pozwala dopasować sofę do stylu wnętrza. Do tego ogromny wybór w kwestii tkanin. Są dostępne materiały łatwoczyszczące, hydrofobowe oraz przyjazne dla zwierząt. Dzięki temu każdy znajdzie idealną tapicerkę. Jak widzicie, Carmen jest to mebel, który łączy design, komfort i funkcjonalność. Dzięki różnym konfiguracjom i bogatej personalizacji sprawdzi się w każdym wnętrzu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, zajrzyj na naszą stronę Eccelent Meble, link znajdziesz w opisie. Lub przetestuj osobiście w naszych salonach stacjonarnych Eccelent Meble w Warszawie, Aleje Jerozolimskie dwieście i Domoteka ulica Malborska czterdzieści jeden na pierwszym piętrze. A jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj i daj znać w komentarzu, która wersja Carmen podoba Ci się najbardziej. Dzięki i do zobaczenia.